Zobaczcie, Ziarkiewicz chodzi po wolności, jest prokuratorem, immunitet ma uchylony, ale nic tam wielkiego mu się nie dzieje. Kasiorę, zdaje się, dostaje i to grubą, a ja ciągle po 1,5 roku urzędowania Bodnara, niby z wolnego rozdania wolnej Polski, nie? Po wyborach 15 października 2023, ja nadal jestem przestępcą. On odmówił bezczelnie złożenia kasacji mi, redaktorowi Piątkowi, pewnie też w wielu innych sprawach. Dalej utrzymywał <clears throat> wyroki niesprawiedliwe dyktatury pisowskiej. Bodnar wiedział o tym, wypowiadał się kilkukrotnie w sprawie tego procesu. Polonia go też pytała, no to wtedy mówił, że się zajmie i tego. Jak się zajął? Skłamał, nic nie zrobił. Także Bodnar, nie masz nic na swoją obronę i najlepiej jakbyś zamilkł, bo to, co robisz, to jest wstyd jeszcze gorszy niż to, co robiłeś. Nie masz honoru.